Grupy nowej edycji Ligi Mistrzów rozlosowane i tak się złożyło, że polska Borussia Dortmund, zwana przez niektórych Polusią Dortmund, z naszym trio trafiła do grupy śmierci z Realem Madryt, z Manchesterem City i z Ajaksem Amsterdam. I powiedz, jak ci się wydaje, czy Borussia, która zawiodła w zeszłym sezonie, zajęła ostatnie miejsce w grupie nawet za Olympiakosem, za Olympique Marsylia, za Arsenalem, nie zagrała nawet w Lidze Europejskiej, ma szansę wyjść w tym roku z tak silnej grupy? Bo City, przypomnę, też zawiodło, też nie wyszło w zeszłym roku ze swojej grupy, ale w tym wygląda na dużo silniejsze.
No to była trochę taka sytuacja, że i Manchester City, znaczy Manchester City i Borussia Dortmund prowadzona przez Jurgena Kloppa grały pierwszy raz w Lidze Mistrzów i to było rok temu widać. Zresztą jak prześledzimy sobie kilka ostatnich lat w Lidze Mistrzów, no to zobaczymy, że debiutantom generalnie nie najlepiej się wiedzie, nawet jeśli to są tacy debiutanci właśnie jak Manchester City, który biorąc pod uwagę, jak wielkie gwiazdy grają w tym zespole, no to równie dobrze moglibyśmy typować, że dojdzie do ćwierćfinału albo do półfinału. No teraz będzie sytuacja jednak inna, no bo Real Madryt to jest w ogóle faworyt całych rozgrywek. No jakoś nie potrafię sobie wyobrazić, żeby Manchester City miał zagrać tak samo jak rok temu. Znaczy nie wydaje mi się, żeby on tak często gubił punkty jak rok temu, kiedy skończył na trzecim miejscu. Natomiast jeśli chodzi o Borussię, no to ja mam wrażenie, że jest taka sytuacja, że to jest dobra grupa, biorąc pod uwagę ambicje wszystkich piłkarzy. To znaczy po tej fazie grupowej będziemy mogli powiedzieć, ile ci piłkarze są warci w starciach z naprawdę czołówką europejską. Jeżeli Robert Lewandowski strzeli 2 gole Realowi Madryt, jeżeli Łukasz Piszczek zatrzyma Cristiano Ronaldo, jeżeli Kuba Błaszczykowski będzie szalał na skrzydle w meczach z Manchesterem City i Realem Madryt, tak jak szaleje w Bundeslidze, no to nie będziemy mieli już żadnych wątpliwości, że to są piłkarze europejskiej klasy. I też wydaje mi się, że większość piłkarzy, bo tam jest kilku jeszcze piłkarzy w Borussii Dortmund, którzy gdzieś są obserwowani przez kluby, które płacą więcej, kluby większe od Borussii, nawet pamiętając o tym, że Borussia to jest mistrz Niemiec. Gdyby Borussia zagrała tak źle w Lidze Mistrzów, w fazie grupowej Ligi Mistrzów jak rok temu, to wydaje mi się, że po tym sezonie będzie bardzo, bardzo trudno władzom Borussii zatrzymać tych wszystkich piłkarzy, bo to nie chodzi tylko o Lewandowskiego, nie chodzi o Piszczka, no ale chodzi też o Mario Götze, chodzi też o Hummelsa, o Suboticia. To są wszystko piłkarze, którzy gdzieś tam w mniej lub bardziej prawdziwych informacjach są łączeni z klubami typu Manchester United, Chelsea, Real Barcelona i tak dalej, i tak dalej. I jeśli ci piłkarze zobaczą, że że ten zespół się rozwija, że ten zespół za lat 2, 3, 4 może grać o zwycięstwo w Lidze Mistrzów, no to łatwiej ich będzie przekonać do pozostania w Dortmundzie, niż jeżeli drugi sezon z rzędu Borussia skończyłaby, niż gdyby drugi sezon z rzędu Borussia skończyłaby na ostatnim miejscu i wyprzedził ją nawet Ajax Amsterdam.
Mówisz, że Real Madryt jest twoim faworytem do wygrania całych rozgrywek, a czy jest faworytem swojej grupy, powiedz, bo no Manchester City to już jest inna drużyna, zjednoczona zdobyciem Mistrzostwa Anglii, jeszcze silniejsza kadrowo. Powiedz, czego się spodziewać po drużynie Roberto Manciniego?
Ja mam cały czas wrażenie, że w tej chwili, znaczy ta hierarchia się zmieniła niewiele w Europie. Najlepszy jest Real, ciut pod nim albo na tym samym poziomie Barcelona, no a potem już kto jest trzeci, to pewnie byśmy mogli dyskutować wiele, wiele godzin. Pamiętasz końcówkę poprzedniego sezonu w Premier League? Ona była bardzo, bardzo efektowna, fajnie się ją oglądało. No tylko nie mieliśmy wrażenia, że Manchester City wygrał Premier League dlatego, że jest drużyną wielką, największą drużyną w ostatnich lat. No tylko bardziej patrzyliśmy na Manchester United, który pozwolił sobie ten tytuł wyrwać. I początek tego sezonu też na razie nie pokazuje, żeby Manchester City miał być taką drużyną, jaką była Barcelona w ostatnich latach, czy jak teraz powoli zaczyna wyglądać Real. Tam jest mnóstwo bardzo fajnych piłkarzy, których bardzo dobrze się ogląda, tylko jednak cały czas jako drużyna to nie jest poziom jakiś nieosiągalny i moim zdaniem przed meczami z Realem Madryt, no to Real Madryt będzie faworytem tego meczu z Manchesterem City.
Czyli to, co mówisz, oznacza, że nie przekreślasz z góry szans Borussii Dortmund na wyjście z grupy.
Nie przekreślam, ale jednak o ile uważam, że Real tę grupę wygra, no to większe szanse na drugie miejsce daje Manchesterowi City, no bo jednak już wydaje mi się, że z Ajaxem Amsterdam Manchester City może wygrać dwa razy, a nie wiem, czy Borussia Dortmund lekko, łatwo i przyjemnie, czy to będą lekkie, łatwe i przyjemne mecze dla Borussii Dortmund. No i nie wiemy też, jak będą wyglądały mecze między Borussią i Manchesterem City, ale tutaj też chyba nie ma żadnych wątpliwości, że przed tymi meczami no to jednak Anglicy będą faworytem, bo jednak są tam piłkarze bardziej cenieni niż ci, którzy grają w Borussii.